Siemanko, dzisiaj jesteśmy w Wadowicach. Dzisiaj dość odległa miejscowość w sumie od tych, które dotychczas ocenialiśmy. I co, przejdźmy do lokalu Kale Kebab najlepszy Wadowice. Myślę, że nie pozostało nam nic innego, jak przejść do lokalu. Za samego kebaba zapłaciłem 17 zł i nie został mi wydany paragon. I co, przekonajmy się, czy jest w porządku. Okej, więc za samym kebabem czekałem około 3 minuty, więc uważam, że to jest całkiem dobry czas. I co? Sprawdźmy, ile to cudeńko waży. Okej, więc sprawdźmy, ile waży to cudeńko. 432 gramów. No, jak za tę cenę, to całkiem w porządku. Okej, więc nie pozostało nam nic innego, jak rozpakować to cudeńko i sprawdzić, jak ono smakuje. Okej, więc kebab na samym starcie prezentuje się tak. Myślę, że wygląda całkiem w porządku. I co? No nie pozostało nam nic innego, jak skosztować tej pyszności. Okej, więc po paru gryzach kebab wygląda tak. I co? Myślę, że wygląda naprawdę w porządku. Mamy bardzo, ale to bardzo dobry sos, naprawdę jest tak bardzo intensywny, podoba mi się to bardzo. I mamy w porządku mięso. I co? Na razie ogóreczka i pomidorka tutaj żadnego nie widzę. No ale jeśli będzie, to wam powiem. I co? Dojem do końca i powiem wam końcowe wnioski. Okej, więc po zjedzeniu całego kebaba myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że to jest bardzo, ale to bardzo porównywalny kebab do donera w Sąpolnie. Mamy tutaj naprawdę, ale to naprawdę dobry sos. Spoko mięso. Ale nie mamy tutaj pomidorka, ale mamy za to ogórka, więc coś mamy, czegoś nie mamy. Ogólnie całościowo, jeśli brać pod uwagę, kebab naprawdę mi smakował, był w porządku. Aczkolwiek no nie jest to jakiś najlepszy kebab, wiadomo. Jeśli jesteście na wycieczce, chociażby w Wadowicach, myślę, że to jest naprawdę dobry wybór. Lokal oceniam 8 na 10. I co? Możemy przejść do kolejnego lokalu.
Opinia z Google. Jeśli ktoś twierdzi, że to jest dobre jedzenie, to sorry, ale nie nadajesz się na osobę, która może polecać innym miejsca z dobrym jedzeniem. I nawet cena nie ma znaczenia, bo to jest słabe, bardzo słabe. Nawet obserwując klientów, którzy byli obok, też nie zjedli i wyrzucili. A najlepszy widok wchodzisz, jest niezbyt czysto, a tam siedzi dama z syrami na stoliku. Pracownik widzi i nic, cisza. Okej, nie mój cyrk, nie moje małpy. Nie polecam. Ogólnie nie wybrzydzam, dużo jeżdżę i próbuję różnych miejsc, ale tego nie polecam.
Okej, więc kolejnym kebabem, który odwiedzimy w dzisiejszym filmie, jest Etihas Kebab Turkish. Na samych Google Mapsach ma średnią ocen 4,1, więc uważam, że to jest naprawdę w porządku. Sam lokal nie wyglądał jakoś zachęcająco. Bardzo, ale to bardzo dużo much było, <laughs> więc to dość mi przeszkadza akurat. Aczkolwiek co, sam kebab kosztował 13,50, czekałem za nim nie więcej niż 5 minut, naprawdę bardzo krótki czas oczekiwania. I co, sprawdźmy, ile to cudeńko waży.
Okej, więc sprawdźmy, ile waży to cudeńko. 316 gramów. Jak za 13,50 to uważam, że całkiem w porządku. Okej, więc nie pozostało nam nic innego jak zjeść tego kebaba. I jeszcze na samym starcie myślę, że warto powiedzieć, że jest mięsem mieszanym, z sosem łagodnym. I co? I pozostaje nam to zjeść. Okej, więc po paru gryzach kebab wygląda tak. I ogólnie rzecz biorąc, ma strasznie, ale jest to strasznie obrzydliwe mięso. Naprawdę, jestem strasznie zaskoczony, aczkolwiek czego się spodziewać za tę cenę. Aczkolwiek no mięso jest naprawdę paskudne. I ogólnie myślę, że naprawdę zjeść tego kebaba to będzie no nie lada wyzwanie. Więc co, ja dojem dalej i podzielę się wam dalszymi wnioskami. Okej, więc po zjedzeniu ponad połowy kebaba, kebab wygląda tak. I uważam, że to jest naprawdę średni kebab. Co prawda jest naprawdę tanio, bo jest naprawdę niska cena. Aczkolwiek mamy w miarę w porządku surówkę. Mamy sos, który jest dość zjadły. Aczkolwiek mamy tutaj mięso, które no naprawdę mi się nie podoba. Samo w sobie, no myślę, że definicja słowa pasztet, jak wy to piszecie w komentarzach, no idealnie opisuje to mięso, naprawdę. Co, ja dojem do końca, no i podzielę się z wami końcowymi wnioskami. No, to co znalazłem w tym kebabie, to jest naprawdę no, niesamowite po prostu, niesamowite. Proszę bardzo, zobaczcie, tutaj od boku nawet. Myślę, że warto to pokazać. No to jest po prostu paskudztwo, <laughs> naprawdę ten kebab już reszta wyląduje w śmieciach po prostu. No bo ja naprawdę nie będę jadł czegoś takiego, to jest obrzydlistwo, ja rozumiem, niska cena. Aczkolwiek no coś takiego, no to jest dla mnie no nie do przeżycia. Paskudztwo. Sam lokal, no tamten co ocenialiśmy poprzednio, to jest niebo a ziemia, od tego można zacząć. A sam lokal oceniam 3 na 10. <laughs> Możemy przejść do kolejnego lokalu. Okej, a kolejnym lokalem, który dzisiaj odwiedziliśmy, jest Kebab Królewski, który ma średnią ocenę na Google Mapsach 4,0, więc w teorii gorzej niż poprzedni lokal, aczkolwiek, no czy będzie gorzej? No za samego kebaba, właściwie tortillę zapłaciłem 25 zł, więc uważam, że to jest naprawdę spora cena, aczkolwiek sprawdźmy, ile to cudeńko ma gramów. Okej, więc sprawdźmy, ile to cudeńko waży. O kurczę, 642 gramów. No naprawdę pokaźnie. Okej, więc ja już pozwoliłem sobie rozpakować to cudeńko. No naprawdę wygląda niesamowicie, no. Wygląda ładnie, jest mięsem drobiowym, bo nie mają innego niestety. I co? I mamy z sosem łagodnym, jak zawsze. I co? Myślę, że można przejść do konsumpcji.
Okej, więc po zjedzeniu połowy kebaba, kebab wygląda tak. No wygląda całkiem dobrze, aczkolwiek samo mięso jest bardzo dziwne w smaku. No nie wiem, czy jest mało przyprawione, czy jak, no strasznie... Mam wrażenie, jakbym go nie czuł po prostu, jakbym coś jadł, ale ciężko mi opisać smak tego mięsa po prostu. Mamy ogóreczka, mamy pomidorka, więc to na pewno na duży plus. Surówka jest całkiem w porządku, ale też nie jest jakaś najlepsza, nie jest najgorsza. I co? No to jest specyficzny kebab po prostu, tak bym to opisał. Ja wgryzę się dalej i powiem wam więcej wniosków. Okej, więc po zjedzeniu całego kebaba uważam, że to naprawdę nie jest jakiś najlepszy, ale też nie najgorszy kebab. Mieliśmy w nim ogóreczka, mieliśmy w nim pomidorka, aczkolwiek brakowało mi najbardziej smaku mięsa lub jakiejkolwiek kuli, chociaż żeby no w ogóle jakikolwiek smak czuć. Ja naprawdę jedząc tego kebaba miałem wrażenie, że jem nicość, naprawdę. I co? No zawiodłem się na tych Wadowicach, szczerze wam powiem. Bardzo się zawiodłem, liczyłem, że będziemy mieli tutaj jakiś lokal, który no skradnie moje serce. Aczkolwiek niestety tak się nie stało i co? No u nas w Wielkopolsce mamy na pewno lepsze lokale. <laughs> Samego kebaba oceniam 6 na 10. Myślę, że to i tak jest dobra ocena, jak się je coś o smaku niczego. I co? I dostaliśmy widelec w reklamówce, więc mimo że to była tortilla. I co? Zapraszam was do zostawienia subskrypcji, bo większość z was mnie nie subskrybuje. I pamiętajcie, że w piątek o 18:00, w każdy piątek mamy nowy film. I co? Siema!